3000 zł. To będzie najdroższy makijaż, jaki robiłam w życiu. Nie mogę uwierzyć, że wydałam tyle na te kilka kosmetyków. Po co ja się Was słuchałam? Hej kochani, witajcie! Z tej strony Wasza Adrianna, a dziś zapraszam Was na test i cały makijaż kosmetykami Charlotte Tilbury, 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 jakkolwiek się to czyta. Ta marka nie tak dawno pojawiła się w Sephorze i zrobiła bardzo duże zamieszanie. Niektórzy uważają, że jest to fenomenalna, najlepsza marka makijażowa. No nie wiem, ja wiem jedno. Jest to jedna z najdroższych makijażowych marek, jakiej było mi dane dotykać, bo jeszcze nie używałam. Słuchajcie, za te kilka kosmetyków zapłaciłam prawie 3000 zł. A dokładnie 2945 zł. To jest jakieś szaleństwo. Więc dobra, przechodzimy do filmu, bo jestem bardzo ciekawa, jak te kosmetyki się sprawdzą. Jestem pełna obaw. Dobra, zepnę sobie włosy spinkami, żeby tutaj nic nie przeszkadzało. Okej, przybliżę się do Was. Zaczynamy od bazy i baza wydała mi się bazą wyjątkową, dlatego że mamy tutaj SPF aż 50, a znacie moją miłość do SPF-ów. I pomyślałam sobie, wow, może ta baza SPF będzie właściwie idealnym kremem SPF na dzień. No, póki nie zobaczyłam ceny tej bazy. A cena tej bazy to, słuchajcie, 239 zł. Jeżeli to miałoby nam służyć jako krem SPF na co dzień, to powodzenia. Ale zobaczymy, jak się sprawdzi. Nałożę bazę na połowę twarzy. Czemu nie wypadasz? Pewnie jest tam zabezpieczenie. Oczywiście, że jest, Dusiu. Błagam, tylko nie patrzcie na moje beznadziejne, zrujnowane, obgryzione paznokcie. Wiem, że jak powiedziałam, błagam, nie patrzcie, to właśnie na nie spojrzeliście. Nałożymy sobie bazę na połowę twarzy. Tak wygląda po wyciśnięciu. Jest beżowa. To jest w sumie całkiem spoko, bo może nie będzie tworzyła takiego, wiecie, białego filmu, białej warstwy, która często występuje przy SPF-ach. Nie no, spoko, bo nie bieli. Mocno się błyszczy, to na pewno. Ona ma dać właśnie efekt takiej idealnej, zadbanej skóry. I wydaje mi się, że w miarę to widzę. Jakby skóra wygląda na bardzo mocno nawilżoną i właśnie zadbaną. Zobaczymy, jak do tego przyczepi się podkład. Ja wzięłam podkład w odcieniu najjaśniejszym, jest to jedynka neutralna i cena tego podkładu to 235 zł, czyli o dziwo jest tańszy od bazy. Mamy pompeczkę i zobaczymy, co się tutaj zadzieje. O, jest dość płynny, ścieka. Na początku nałóżmy na stronę z bazą. Mam ogromną nadzieję, że nie wzięłam za jasnego podkładu, bo głupio by było, gdybym kupiła podkład za 235 zł, którego nie mogę używać. No to by była szkoda. Wydaje mi się, że odcień jest spoko. Nie mam wrażenia, że jest za jasny. Jak myślicie? No na tej stronie, na której mam nałożoną bazę, ten podkład jest bardzo świetlisty. No, skóra jest bardzo, bardzo mocno rozświetlona.
Syneczku, nie mówi się choinka się pali, tylko choinka się świeci.
Świeci.
Ale tu wszystko się świeci.
Ale nie przeszkadza mi to, wygląda zdrowo. Zobaczcie, jaki on jest płynny, on po prostu spływa z rąk. Ja lubię, jak podkład daje takie tam średnie krycie, już coś tam, wiecie, ukrywa. Teraz jestem ciekawa, jak będzie wyglądał na tej stronie bez bazy, która strona będzie mi się bardziej podobać. Jeżeli chodzi o podkład, no to on ma nam dać efekt skóry idealnej, wyglądającej na zadbaną. Ten podkład ma właśnie mieć średnie krycie. Zobaczymy, jak mi przykryje te niedoskonałości, które mam na czole. Okej, podkład nałożony. I co ja o nim myślę? Zdecydowanie ta strona świeci się bardziej, no to dlatego, że miałam tutaj nałożoną bazę, ale ta też błyszczy się dość mocno. Powiem Wam, że nie jestem jakimś wielkim fanem efektu, który dał ten podkład. Mam wrażenie, że skóra wygląda na trochę zmęczoną. Też za dużo niedoskonałości mi prześwituje. Może to się da jeszcze poprawić korektorem, ale dla mnie jest to jednak za małe krycie. Na razie jeszcze się przyjrzymy temu podkładowi. Po prostu wiecie, nie wiem, czy za te pieniądze ten efekt nie jest po prostu mech. Ja muszę Wam od razu powiedzieć, że te produkty są tak drogie. Tutaj większość tych kosmetyków to się zaczyna od 150 zł, więc ja mam duże wymagania co do tych produktów. Jeżeli coś będzie średnie, to za 235 zł to jest dla mnie słabo, to jest dla mnie bubel. Bo za takie pieniądze nie powinniśmy mieć średniej jakości. Tutaj wszystko powinno być najlepsze. Nie wiem, czy się ze mną zgadzacie, nieważne, ja się ze sobą w tej kwestii zgadzam. Okej, nałóżmy sobie teraz korektor. On powinien nam tutaj dodać trochę więcej tego krycia. Ten korektor kosztuje 159 zł, więc jak na kosmetyki, które testowaliśmy wcześniej, to jest <laughs> nawet mało. Ale oczywiście w życiu realnym korektor za 160 zł to nie jest mało. Chyba nawet udało mi się dobrać odpowiedni kolor. Podoba mi się ten swetr, ale denerwuje mnie, bo mam wrażenie, że ja robię mnóstwo hałasu nim. Mam nadzieję, że Was to nie będzie irytować. Mi się chyba ten korektor podoba bardziej niż podkład. Jest bardzo delikatny, ale jednocześnie daje fajne krycie. Też fajnie rozświetla. Boże, mam jakąś kozę wokół. Serio, wolę ten korektor od podkładu. Ok, przejdźmy teraz do pudru. Jeżeli chodzi o plus tych kosmetyków, to na pewno jest to opakowanie, bo ich opakowania są bardzo ładne. Tutaj nie będę zaprzeczać. Na razie nałożę tylko odrobinkę pudru pod oczami, bo nie chcę pudrować jeszcze całej twarzy, dlatego że mam rozświetlacz i róż w płynie, więc lepiej, żeby na tej twarzy tego pudru nie było. Widziałam tam tylko pudry w kamieniu, nie widziałam pudrów sypkich. Może coś przeoczyłam. Ja zazwyczaj używam pod oczami pudrów sypkich, jakoś lepiej mi się sprawdzają, ale zobaczymy, jak wypadnie ten. Na razie jego efekt pod oczami mi się nie podoba i wydaje mi się, że ten puder też ciemnieje, no ale zobaczymy. <laughs> I ten puder, słuchaj, ten puder, oh my god, nie uwierzycie, ten puder, ten malutki puderek, pudereczek, pudereńko kosztuje <clears throat> 255 zł. O mój Boże. Nie wyobrażam sobie ponownie kupić tego produktu. Nawet jak będzie genialny. Nie. No ale dobra, jak utrwaliłam trochę okolice pod oczami, to przejdźmy teraz do różu. Wzięłam róż w płynie, ja bardzo lubię takie róże. Kiedyś nie lubiłam, ale szczerze Wam powiem, że lubię teraz, bo według mnie tworzą bardzo taki naturalny efekt. W ogóle jak tego się używa? A, okej. Mamy tutaj taką gąbeczkę i napis off on, więc go sobie otwieramy i zamykamy. Tak jest chyba otwarcie. I co? A, o, wow! On momentalnie się nasycił tym różem. Nie wiem, czy to było widać, ale fajnie to wyglądało. I co, nałóżmy go sobie na policzki. To jest w ogóle odcień różowy, Pinky Pop, ale nie wiem, co jest ze mną. Mi się wydaje, że on jest trochę pomarańczowy bardziej niż różowy. Ja lubię takie typowo różowe róże, takie można powiedzieć Barbie róże. Ten wpada trochę bardziej w pomarańcz. On nie jest jakoś tak mega kryjący. Może to i dobrze, bo czasem te róże, wiecie, są tak mocne, że nałożycie odrobinkę i już jest dramat i efekt po prostu bałwana. Nie wiem, czemu powiedziałam bałwana. Bałwan nie ma chyba zaróżowionych policzków. Wiecie, efekt klauna. Bardziej klauna, Dusiu. Chodzi po prostu o, wiecie, takie czerwone kółka. Kurczę, tak mało go widzę. Mam wrażenie, że on się dość mocno wtapia. Nie wiem, czy to jest mój ulubiony róż. Moim ulubionym różem jest ten róż z Eveline. To jest róż 4 w 1. Jest po prostu, jest genialny. Możecie go dostać w Biedronce. Ja bym w ogóle po ten róż Charlotte Tilbury nie szła, bo dużo lepsze kosmetyki można kupić właśnie w Biedrze, chociażby z Eveline róż. Jest też więcej odcieni do wyboru, lepiej wygląda, jest też tańszy, bo ten efekt dla mnie to jest żaden efekt. To jest tak delikatny efekt. To jest taki efekt po prostu zupełnie się niczym nie wyróżniający. Mam też wrażenie, że muszę go dużo nałożyć, żeby się cokolwiek pojawiło. No średniawka, słuchajcie, taka mocna średniawka. No ja bym powiedziała, że to jest jakiś róż za 10 zł. Coś takiego najzwyklejszego. A on kosztuje 165 zł. Nie, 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 nie. W życiu.
Nigdy więcej.
To nie jest jakoś za 165 zł, to jest jakoś za dychę. Mówię wam, pójdźcie do Biedry, kupcie z Eveline róż, jest po prostu genialny, najlepszy. Nie zajmujcie się tymi rzeczami, nie kupujcie tego, to jest za drogie i efekt jest bardzo średni. Bardzo. Teraz rozświetlacz. O, zrobimy ten efekt. Oh my god, czy tutaj nam się pojawi coś? Uuu, jak to fajnie wygląda. Satysfakcjonujące. Nie no, jestem tak rozczarowana tym różem. Teraz rozświetlacz. Rozświetlacz podoba mi się bardziej niż róż, bo daje taki, wiecie, fajny efekt naturalnego rozświetlenia, ale nie różni się to zbytnio tym, jakbym po prostu nałożyła coś mokrego na policzki. Wiecie, o co mi chodzi. To jest bardziej taki efekt zmoczonych policzków. No i ten rozświetlacz jest jeszcze droższy od różu, bo kosztuje 189 zł, więc no to są naprawdę potężne ceny. No podoba mi się bardziej niż róż, ale to nadal nie jest jakiś wyjątkowy efekt. To jest dla Was wyjątkowy efekt? Może ja czegoś nie widzę? Sami ocencie. Może w kamerze wygląda to lepiej. Na pewno skóra jest ładnie rozświetlona, jest błyszcząca, ale czy chciałabym wydać na to Prawie 200 zł? Nie. I ten puder, który nałożyłam tutaj pod oczami, bardzo brzydko mi się tutaj odznaczył. I miałam tak z innymi pudrami, nawet tańszymi. A tutaj widzicie, dokładnie widać, gdzie on jest nałożony. Mój ulubiony puder w kamieniu to jest ten puder z Essence. Moim zdaniem on ma jakość pudrów właśnie za 200. A tutaj mamy puder za ponad 200 i jakość jest bardzo średnia. Chciałam wziąć lusterko, ale nie potrzebuję, bo tu jest. Wezmę to mniejsze, żeby Wam nie zasłaniać. Może na całej twarzy będzie prezentował się lepiej. No ale ja nie mam potrzeby kupowania takiego pudru, jak ja mam swój genialny Essence. Na pewno nie odznacza mi się pod oczami jak ten. Kurde, i nakładam go, i nakładam, i twarz nadal jest mokra. Nie lubię tego. On ma chyba lekkie drobinki, mam wrażenie. To mi nie przeszkadza, nie będzie chociaż tak płasko. Ale z drugiej strony strasznie denerwuje mnie, jak się odciął właśnie tutaj pod oczami. Absolutnie, jak patrzę teraz na siebie, to nie powiedziałabym, że mam kosmetyki za 200 zł. Ten makijaż na razie wygląda bardzo słabo, powiem Wam. Zupełnie nie tego się spodziewałam, naprawdę. Puder odciśnięty, róż ledwo widać, rozświetlacz bardzo zwyczajny. No słabiutko na razie.
Jest mi przykro.
Mi jest przykro.
Mi jest przykro.
Mi jest przykro.
Się chyba nie dogadamy.
No chyba nie.
No dobra, no ten puder mam nałożony, nie wiem, kto by dał za ten efekt, który mam na twarzy, ponad 250 zł. Ja nie. Dla mnie to po prostu wygląda to bardzo słabo. A podkład niczym się nie wyróżnia. Korektor był spoko na razie. Róż i rozświetlacz moim zdaniem bardzo średnie, a puder to już w ogóle. Jak na razie powiem Wam, że jest źle. Nikt patrząc się na tę twarz nie powiedziałby:
O mój Boże, jaki efekt! To jest efekt kosmetyków za tysiące złotych.
nie. Nikt by tak nie powiedział, obiecuję Wam. Jak nagrywałam cały makijaż kosmetykami z Biedronki, to efekt był znacznie lepszy. Byłam w szoku, jak to super wygląda. Tutaj wygląda to bardzo słabo. Teraz przejdźmy sobie do bronzera. Jest to gigantyczny bronzer, to chociaż plus. Ma przepiękne opakowanie. On też kosztuje 255 zł, ale chociaż jest duży. To jest chociaż plus. I nałożę sobie odrobinkę pod kością policzkową. Ja teraz w sumie dużo bronzera nie nakładam, dosłownie odrobineczkę. To jest nie tyle bronzer do konturowania, co bardziej do brązowienia skóry, ale do konturowania też nam się powinien nadać. Jest ok, słuchajcie, jest ok. Ciężko mi tutaj ocenić jego jakość, jak nakładam go tak niewiele, ale nie widzę, żeby robił plam, wygląda bardzo ładnie, nie wygląda płasko, to jest spoko. Trochę sobie jeszcze wybrązowię drugi podbródek. Zobaczmy, jak się sprawdzi na czole. Trochę tutaj go nałożę. Jest spoko, bo nie robi plam i nie wygląda płasko. Czy bym po niego biegła? Nie. Czy to najlepszy bronzer, jaki używałam w życiu? Nie. Jak ja jestem cięta na tą markę, słuchajcie. To nie o to chodzi, że te kosmetyki mi się nie podobają, tylko wiecie, naprawdę bardzo dużo za nie zapłaciłam. A efekt jest bardzo, bardzo średni. I to mnie właśnie w nich tak denerwuje. O nie, coś właśnie zauważyłam. Zobaczcie, mam takie Kropeczki jakby na nosie. Jakby mi pory prześwitywały. Nie no, ten puder był straszny. Bronzer spoko, naprawdę fajnie mi się go używa. Podoba mi się, nie tworzy plam, bardzo ładnie także się rozprowadza na skórze. Nie będę się go tutaj czepiała, bo już mam wrażenie, że mocno się czepiam. Teraz przechodzimy do tej malusieńkiej paletki i PS powiem Wam tylko, że w opisie oraz w pierwszym komentarzu pod filmem jest link do zbiórki. Jest to zbiórka na Krzyścia, który potrzebuje naszej pomocy, żeby żyć. Jest potrzebna ogromna kwota, bo to jest aż ponad 12 milionów, aż tyle kosztuje leczenie, więc każda złotówka się przyda i serdecznie dziękuję Wam za pomoc. I słuchajcie, padniecie. Ta paletka kosztuje 255 zł. 255 zł za 4 malusieńkie cienie. Teraz Wam powiem, ile to jest za jeden cień, to padniecie, bo padniecie. 255 podzielić na 4, o coś mi się źle kliknęło, jeszcze raz. To jest 63 zł, prawie 64. To jest jak żart. Rozumiecie? Za taki jeden cień musicie zapłacić 64 zł. Nie, moim zdaniem to jest głupota. Ja kupiłam te kosmetyki do filmu, ale czuję się głupio. Naprawdę czuję się z tym głupio, bo to jest po prostu za duża cena. To jest w ogóle jakiś absurd, to jest cena z kosmosu. Także kolory są też tak dobrane średnio, bo średnio co mamy zrobić z tej paletki? No wyjdzie nam z tego bardzo zwyczajny, nudny makijaż. No nie poszalejecie tutaj z czterema cieniami. Jasnym różem, lekko ciemniejszym różem, beżem i rose gold. No brawo, Marko Charlotte Tilbury.
Co mam powiedzieć prócz drobnostka?
Po prostu chyba już każda marka ma taką paletkę, tylko sprzedaje ją za 30 zł, a nie za 255. Nie wiem, ile nad tym myśleliście, podejrzewam, że niedługo. 255 zł za paletkę to nie jest tanio, ale w Sephorze chociaż za 255 zł można już znaleźć paletki, nie wiem, z 20 cieniami. To nadal jest sporo, ale macie 20 cieni. A tutaj 255 zł za 4. Oh my god. Ktoś tutaj poszalał. Naprawdę nie widzę realnego powodu, żeby wydawać tyle na te cienie, szczególnie, że wątpię, żeby to były jakieś wyjątkowe cienie. Dla mnie na razie są ok, ale same makijażu mi nie zrobiły, więc no nie wiem, za co płacimy. Wydaje mi się, że przy tej cenie to one już powinny same nas malować. Same nas malować i kręcić włosy na lokówkę. Czuję się po prostu głupio używając tych cieni, naprawdę. Czuję się, jakby mnie ktoś nabił w butelkę i wykorzystał. Plus, jaki mogę powiedzieć o tych cieniach, to to, że bardzo ładnie się blendują. Z tym nie ma problemu. Nałóżmy sobie jeszcze jakiś błyszczący cień. Matko, on nawet nie jest jakoś super błyszczący. On nie daje nawet jakiegoś mega efektu. O nie. Powiem wam, że to jest tak naprawdę no średni ten błyszczący cień. Ale może to i dobrze, bo czasem te błyszczące cienie są już zbyt brokatowe, więc okej. Wygląda dobrze, to wygląda dobrze. Już nie będę się czepiać. Może taki nawet mniejszy blask mi się podoba. No paletka, słuchajcie, jest no Okej, no to jest taka, no okej, paletka. No dla mnie jakoś tych cieni nie jest jakaś zachwycająca i w życiu, naprawdę w życiu nie poszłabym tam znowu i nie kupiła od nich nowej paletki. W życiu nie zapłaciłabym znowu 255 zł za 4 cienie. Dla mnie jest to absurd. Teraz przejdziemy do kroku, który obiecuję Wam śnił mi się w nocy, czyli do eyelinera, <laughs> bo ja ogólnie nie maluję się eyelinerem, bo się boję, ale ten eyeliner jest fajny, dlatego że jest eyelinerem brązowym i spodobał mi się jego odcień brązu i powiedziałam, okej, spróbujmy. To jest ładny odcień brązu. Nie lubię siebie w czarnym eyelinerze, wydaje mi się, że to jest taki dla mnie za mocny efekt, ale może właśnie brąz będzie dobrą odpowiedzią na to. Może brąz się sprawdzi. Będzie też chyba pasował do tych cieni, ale ja naprawdę nie umiem malować się eyelinerem i boję się, <laughs> już się boję. Choć zazwyczaj jak maluję się do filmu, to wychodzi mi nieźle. Mogę o nim powiedzieć, że to jest naprawdę śliczny odcień brązu. Nie wiem, co mi się w nim tak podoba, ale bardzo mi się podoba. Nie jest ani za ciepły, ani zimny, jest po prostu idealny. Jak to się robiło? Mam wrażenie, że mi nie wyszło. Nienawidzę ludzi, którzy umieją malować się eyelinerem. Jak wy to robicie? Zazdroszczę wam tej umiejętności. Ktoś pod jednym z filmików, jak miałam nałożony eyeliner, napisał mi, że
Malujesz się eyelinerem tak jak ja malowałam się, jak miałam 12 lat.
zgadzam się z tą opinią. Mam wrażenie, że jak patrzę tak, to jest ok, ale jak zamknę oczy, to widać, że ten eyeliner jest mocno niedorobiony. Muszę się skupić nad tym działaniem. Wiecie, no pomijając fakt, że ja się oczywiście eyelinerem nie umiem obsługiwać, to ten mi tego nie ułatwia. Mam wrażenie, że on jest jakiś taki suchawy, że on mało rysuje, że czasem, wiecie, przyjeżdżam po tym oku i on nie zostawia żadnego koloru, przez co trudno mi narysować taką ostrą kreskę, bo wiecie, jakby chcę zrobić ostrą kreskę, a on po prostu nie rysuje, nie? Zobaczcie, no pokażę wam. O, widzicie? No kurde, no ja już sobie mogę w sumie po całym oku porysować, no on nie rysuje. No teraz porysował, nie? A jakby mocniej nacisnęła, no to przecież by mi się zrobiła plama. Bardzo ładny kolor, ale eyeliner mocno średni. No nie mogę po prostu nim narysować. Mam wrażenie, że on jest wyschnięty jakiś. Mimo że jest nowy i wyciągnięty z opakowania. Czekajcie, spróbuję to zetrzeć, bo to wygląda tragicznie i narysować nową kreskę. Słuchajcie, szkoda mi, bo ten eyeliner ma naprawdę piękny odcień, ale on mi po prostu nie chciał malować po oku. Nie wiem, o co chodziło, ale jakby był suchy, jakby po prostu no nie działał. No dla mnie bardzo słabo. Przejdźmy teraz do rzęs. Ja już po prostu nie komentuję, co tutaj się dzieje. Na razie nie mamy żadnego <laughs> fajnego kosmetyku, który mogłabym Wam polecić, a to jest najdroższy makijaż, jaki robiłam w życiu, więc świetnie. Teraz użyjmy sobie maskary. Szczerze powiedziawszy, myślałam, że te kosmetyki będą dużo lepsze. Spodziewałam się naprawdę fantastycznego efektu. Myślałam, że to będzie taki efekt właśnie rozświetlonej skóry, takiej, wiecie, idealnej hollywoodzkiej skóry, że będziemy mieli i krycie, i naturalnie wyglądający efekt. I że te kosmetyki będą, wiecie, mocno napigmentowane i będą się świetnie blendować i będzie wszystko działać. No tak powinno być, w końcu płacimy kupę kasy za nie, a dla mnie one są co najmniej średnie. Ja bym w życiu nie powiedziała, patrząc na ten makijaż, że to jest makijaż za 3000, ale chyba ta maskara będzie akurat niezła, bo już widzę, że fajnie mi te rzęsy wydłuża i pogrubia. To jak na moich rzęsach jest naprawdę efekt wow. I to też jest moje gorsze oko, bo na tej stronie śpię i często te rzęsy mam właśnie wytarte. Więc może chociaż w tej maskarze będzie nadzieja? No, ona naprawdę stworzyła spoko efekt. Wow, tutaj jestem zdziwiona. Nie spodziewałam się po tej szczoteczce, ona bardzo mocno te rzęsy pogrubia. Wow, wow, wow. Skleja też mocno, ale to mi nie przeszkadza, bo też mocno je pogrubia, więc to jest spoko. Chyba będziemy mieli wreszcie jakiś kosmetyk, który się sprawdzi. No naprawdę byłabym szczęśliwa, żeby chociaż jeden się sprawdził, bo po prostu wydałam na te kosmetyki za dużo hajsu. Nie dziwcie się, że chcę, żeby chociaż jeden kosmetyk był dobry. Chyba ta maskara to jest jedyny plus jak na razie. Ja kupiłam miniaturkę, ona kosztowała 79 zł i oczywiście to jest nadal bardzo dużo, ale to jest na razie jedyny kosmetyk, który mi się sprawdził i rzeczywiście stworzył nawet efekt sztucznych rzęs, co na moich bardzo słabych rzęsach to jest naprawdę wow. Nie tocz mi się tutaj żelu, bo mi robisz hałas. To jest naprawdę coś i tutaj mówię szczerze, jest efekt wow, jest efekt sztucznych rzęs, więc to jest akurat naprawdę dobry produkt. Teraz zabierzmy się za te moje bladzioszki, za te moje brwi. A nie, mam jeszcze taki ciekawy produkt. On mi się akurat spodobał, bo mamy tutaj połączenie dwóch kredek, ciemnej kredki, żebyśmy sobie obrysowali górną część wodnej powieki, tak to się mówi, i dolną jasną, żebyśmy tutaj otworzyli oko. Podoba mi się to połączenie, bo nie potrzebujemy dwóch kosmetyków, tylko mamy dwa w jednym. To jest akurat bardzo przyjemne i stanowi nawet jakiś sposób zaoszczędzenia, o ile możemy w ogóle mówić o oszczędności, jeżeli chodzi o tę markę. I to też nie jest czerń, tylko brąz. To też mi się podoba, bo będzie tworzyło naturalniejszy efekt. I teraz ta jasna część. Minusem tylko tych produktów jak dla mnie jest to, że one nie są jakoś tak super mocno napigmentowane, więc kilka razy trzeba jednak przejechać, żeby ten efekt był widoczny. No ale efekt jest. I ten kosmetyk jest akurat ciekawy. Choć chciałabym, żeby był on mocniej napigmentowany, no bo jednak to jest delikatna okolica i lepiej potem tak, wiecie, dużo razy nie jeździć. Dobra, teraz przejdźmy sobie do brwi. Ja mam do brwi trzy produkty. Oj. Jest to kredka, mamy żel zagęszczający i żel utrwalający, więc zobaczymy, co nam z tego wyjdzie, czy będę miała potem piękne, gęste brwi. Naprawdę mam na to ogromną <laughs> nadzieję, bo na te trzy produkty do brwi wydałam łącznie, uwaga, uwaga, już Wam czytam, 447 zł. Każda z tych ociupinek kosztuje 149 zł, tak więc wow.
Fajnie, że przy kredce mamy z jednej strony kredkę, z drugiej mamy szczoteczkę, ale to jest nawet w kredkach, które są dostępne w Rossmannie albo w innych drogeriach, więc nie ma się co zachwycać, że produkt za 149 zł ma szczoteczkę. Jeżeli chodzi o moją ulubioną kredkę do brwi, to ja uwielbiam kredki do brwi z Eveline. I teraz jak tak sobie rysuję tę brew, to wydaje mi się, że efekt, jaki dają kredki do brwi z Eveline, jest identyczny, jaki daje ta kredka. No to jest, słuchajcie, po prostu kredka do brwi, no powiedzmy sobie szczerze. Co może zrobić kredka do brwi? <laughs> Niewiele. To jest po prostu kredka do brwi. Ma być dobra i tyle, ale Ameryki kredką do brwi nie odkryjemy. Nie wiem, czemu powiedziałam to tak dziwnie, więc nie wiem, czy warto wydawać tyle na kredkę do brwi. No ale wydałam. Jest to zwyczajna kredka do brwi, nic wielkiego. No brwi są zrobione kredkę. Kredka, powiem Wam, jest to taka bardzo średnia do tego kredka, dlatego że to jest taka kredka woskowa, więc ona czasem zostawia takie puste miejsca na brwi. Ja takich kredek nie lubię. Nie polubiłam się z tą kredką, absolutnie. Nie kupiłabym ponownie kredki za 149 zł. Jest to jakiś absurd, słuchajcie. No my się tutaj już tak naprawdę bawimy w absurdy. Teraz użyjemy tego żelu zagęszczającego. To jest taki żel z bardzo drobniutką szczoteczką, który ma podobno jeszcze spowodować, że te brwi będą wyglądały na gęstsze. Nie wiem, czy wyglądają na gęstsze, może odrobinę, bo on po prostu trochę te włoski jeszcze pofarbował, dlatego wydają się być trochę gęstsze. Ale chyba już bardziej wolę ten żel niż tę kredkę, bo dla mnie 149 zł za kredkę do brwi to jest no jakiś rodzaj obłędu. Nikomu bym takiej kredki nie poleciła. No chyba, żeby była jakaś fantastyczna, a tamta fantastyczna nie była. A to jest zwykły żel, który po prostu lekko te brwi pokolorował. Absurd! I teraz nałóżmy sobie jeszcze żel taki przeźroczysty, który ma te nasze brwi podobno ujarzmić i utrzymać w jednym miejscu. I zaraz Wam pokażę, jak wygląda efekt brwi za prawie 500 zł.
Ile za te różyczki, babciu?
500 zł.
Tak wyglądają brwi za 500 zł. Ja bym ten sam efekt uzyskała kredką z Eveline i żelem do brwi z Eveline. Kocham produkty Eveline do brwi i są znacznie lepsze niż to. Brwi wyglądają ok. Brwi wyglądają, jakbym zrobiła je produktami za dychę, a nie za 500 zł. Dobra, teraz zajmijmy się ustami. Mam tutaj szminkę oraz mam konturówkę. Bardzo ładne odcienie, no i też piękne opakowanie, to muszę przyznać. Na początku obrysuję sobie usta. To jest taka żelowa kredka, bardzo fajnie się nią rysuje, ale nie czuję różnicy między innymi kredkami, których używałam, nawet bardzo tanimi. No powiedzmy sobie szczerze, w większości przypadków za kosmetyki płacimy za markę, a nie za jakość. I teraz szminka. Muszę przyznać, że jest to bardzo ładny odcień. To jest odcień Glowing Gen. Bardzo też ładnie pachnie, taką jakby wanilią, cukrem waniliowym. Szminka jest też taka cienka, taka wiecie, luksusowa. Konturówka jest dla mnie Jak każda konturówka, naprawdę podobne znajdziecie wszędzie, ale szminka mi się akurat podoba, bo stworzyła bardzo ładny efekt na ustach. Jest taki efekt satynowych ust, nie są zbyt błyszczące, nie są matowe, są po prostu idealnie, pięknie też te usta powiększa, więc szminka mi się podoba. Choć kosztuje 179 zł, czyli jak na szminkę to jest po prostu szaleństwo. I na koniec użyjemy jeszcze sprayu. W ogóle trochę żałuję, że go kupiłam, bo pani przy kasie dała mi w prezencie ten spray, ale głupio było mi powiedzieć, a to jak dostaję spray gratis, to ja odkładam ten duży. Tak głupio było mi to powiedzieć, więc już wzięłam, ale mogłam trochę zaoszczędzić. Ma fajny ten atomizer i ładnie pachnie, więc dobra, rozpylmy go sobie. Może to zabierze taką pudrowość z mojej twarzy i ten makijaż będzie wyglądał lepiej. Powiem Wam, na razie jest to dla mnie mocna średniawka, prócz kilku kosmetyków, które mi się spodobały, wszystkie pozostałe są bardzo średnie i jak na razie no nie jestem zadowolona, jak wypadły. Ja nie mówię, że ten makijaż jest brzydki, bo naprawdę nie jest. To nie o to chodzi, że to są jakieś buble, to są po prostu kosmetyki mocno średnie, ale za to bardzo drogie. Chodzi mi o to, że za ten efekt w życiu nie dałabym 3000, za ten efekt może dałabym 300 zł. Mnóstwo podobnych kosmetyków, a nawet lepszych można znaleźć za ułamek tej ceny. No dobra, ale sprawdźmy, jak ten makijaż przejdzie próbę czasu. Kochani, przychodzę do Was na podsumowanie. Przez ten czas byłam na zakupach, sprzątałam w mieszkaniu, zrobiłam obiad, deser, zjadłam to wszystko i chciałabym powiedzieć, że zdecydowanie ten makijaż po kilku godzinach wygląda lepiej niż na początku, bo nie jest już taki płaski. Jestem zadowolona z tego, jak się utrzymał i jestem w ogóle zdziwiona, że utrzymała się konturówka. Szminka zeszła, szminki nie ma, ale jakby obrys ust nadal jest, co jest całkiem imponujące, bo zazwyczaj konturówki mi się w ogóle nie utrzymują. Także w świetle dziennym konturowanie wygląda dużo lepiej niż w świetle sztucznym, więc po kilku godzinach jestem bardziej zadowolona z tego makijażu niż na początku. Ale nadal, czy uważam, że to jest najlepsza, rewolucyjna marka, która tworzy najlepsze kosmetyki? Absolutnie nie. Nadal utrzymuję, że są to kosmetyki średniej jakości. Ja tutaj żadnego zachwytu nie mam. Podobała mi się ta baza, bo to jest naprawdę niezwykłe, żeby spotkać bazę 50 pod makijaż i makijaż pod tą bazą wygląda dobrze. Podoba mi się maskara, podoba mi się połączenie dwóch kredek, kredki jasnej i kredki ciemnej i podoba mi się, że konturówka się tak długo utrzymała, a wszystkie pozostałe kosmetyki były dla mnie po prostu mocno średnie i na pewno nie kupiłabym ich ponownie. Ale hałasy, nie wiem, co tam się dzieje. Okej, powiedzcie mi, co wy myślicie o tej marce, czy testowaliście kosmetyki tej marki, czy mielibyście ochotę przetestować? Jeszcze raz przypominam Wam o zbiórce, link w opisie oraz w pierwszym komentarzu pod filmem, a ja już się z Wami żegnam i widzimy się niedługo. Pa, pa! Do zobaczenia!